Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj do Was przychodzę ze zdrapkami belgijskimi, ze zdrapkami świątecznymi, tak jak wcześniej Wam mówiłem, obiecywałem, także jak widzicie na stole mam zdrapkę za 10 euro. Jest to taki świąteczny kalendarz, bardziej taki kalendarz grudniowy, gdyż mamy 31 dni do zdrapania. Jest to bardziej takie odliczanie do nowego roku. Również mam zdrapkę za 5 euro świąteczną Winter Magic. Mam również dwie zdrapeczki po 2 euro Winter Fun. Tutaj jest główna wygrana 2020 euro i takich wygranych jest aż 100. I mam również jedną zdrapkę Winners Club za 3 euro, którą już znacie. Drapałem całą paczkę tych zdrapek. Wziąłem jedną sztukę, zobaczymy, czy uda się wydrapać coś więcej niż te 2 euro. Zanim przejdę do drapania, chciałbym Wam jeszcze coś pokazać. Tutaj mam kalendarz, który już widzieliście w poprzednim odcinku. Jest to kalendarz z Holandii. Pewnie się zastanawiacie, czemu Wam pokazuję znowu ten kalendarz. Otóż w niedzielę, gdy wrzuciłem filmik z odcinkiem ze zdrapek z Amsterdamu, jeden z widzów zwrócił mi uwagę, że zapomniałem zdrapać jednego pola. No i faktycznie byłem w szoku, gdyż wydawało mi się, że dobrze wszystko sprawdziłem. No ale jak widzicie, tutaj było 5 dodatkowych gier. No i zdrapałem tutaj 4, szóstą tutaj, a zapomniałem o piątej. Także bardzo serdecznie chciałbym podziękować Tobiaszowi Krzywańskiemu, który właśnie to on zauważył, że zapomniałem zdrapać ten bonus. No i pomyślałem, że poczekam właśnie do drapingu, żeby zdrapać razem z wami. Także może się okazać, że ta zdrapka będzie jeszcze wygrana. Także raz jeszcze dziękuję Ci bardzo serdecznie, Tobiasz, no i gratuluję Ci super spostrzegawczości, gdyż jako jedyny zauważyłeś, że zapomniałem o tym bonusie. Także super, za chwileczkę się przekonamy, czy w tym bonusie coś faktycznie będzie. Także może już zacznę drapać ten bonus, gdyż jestem bardzo ciekawy. Tutaj przypomnę Wam, że musi być dwie takie same identyczne kwoty, żeby wygrać tą kwotę. Także za chwileczkę, także teraz się o tym przekonamy. Także bonus numer 5. I mamy tak 10 euro.
400, 30 i 5000. No szkoda, czyli niestety ten bonus jest przegrany. Co za tym idzie, ta zdrapka również, także miałem w sumie nadzieję, że będzie coś pod tym bonusem, no ale jak widzicie jest pusto. No ale nic. Raz jeszcze dziękuję Ci, Tobiasz, za Twoją spostrzegawczość, że zauważyłeś ten bonus niezdrapany. Jest mi bardzo miło, że oglądasz z wielką uwagą moje drapingi. Jeszcze korzystając z okazji chciałbym bardzo serdecznie podziękować Paulince Bravo za całe wsparcie na moim kanale. Kilka dni temu Paulinka zrobiła super odcinek z akcentem czekoladek belgijskich, także bardzo serdecznie Was zapraszam na jej kanał, tym bardziej, że teraz trwa konkurs na jej kanale, także będziecie mogli coś wygrać u Paulinki. Link do kanału Paulinki znajdziecie w opisie pod filmikiem, także bardzo serdecznie Was zapraszam do Paulinki. A Tobie, Paulinka, bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję. Był to bardzo miły gest z Twojej strony, było to bardzo miłe. Raz jeszcze Ci dziękuję. No i teraz przejdziemy sobie do dzisiejszego drapingu. Teraz właśnie przejdziemy do drapingu dzisiejszych zdrapek. Może przejdziemy do zdrapek najtańszych, czyli mamy tutaj dwie zdrapki. Czyli mamy tutaj dwie zdrapki za 2 euro. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Zdrapka się przedstawia tak. Tutaj mamy legendę i musimy znaleźć po 3 symbole. No i wygrywamy kwotę przypisaną zgodnie z legendą. Jeszcze Wam pokażę tutaj skalę wygranych. Czyli jak widzicie nakład 1 290 000 zdrapek, 100 głównych wygranych w kwocie 2020 euro. Szansa na wygraną to jedna zdrapka na 3,69, czyli w sumie jest jakaś szansa, nie jest źle. Także szukamy trzech symboli, najlepiej żeby to były 3 prezenty, wtedy zgarnujemy główną wygraną. Także co, trzymajcie kciuki, jak Wam już mówiłem, tą zdrapkę pierwszy raz drapię, także warstwa ścieralna super, super się drapie, także jest ok. Pierwszy symbol to but, szukamy dalej. Mamy Mikołaja, mamy pierwszy prezent, mamy drugi but, czyli walczymy o 4 euro. Mamy twarz Mikołaja po raz drugi, czyli tutaj walczymy o 20. Mamy rękawice po raz pierwszy.
Lizak po raz pierwszy. Rękawica po raz drugi, czyli tutaj walczymy o 10 euro. No i ostatni symbol to jest, mamy but. Zobaczcie, mamy 3 buty, co daje nam wygraną w wysokości 4 euro, czyli jak widzicie, te dwie zdrapki już nam się zwróciły. Także jak widzicie, super, pierwsza zdrapka zdrapana i mamy pierwszą wygraną w wysokości 4 euro. Jeszcze Wam zapomniałem dodać, że na dzisiejsze zdrapki wydałem 22 euro, także zobaczymy, jaki będzie wynik. Trzymajcie kciuki. Przechodzimy teraz do drugiej zdrapki za 2 euro, do tej samej zdrapki. No i zaczynamy. Mamy znowu but, choinka, choinka po raz drugi, czyli tutaj walczymy o 2 euro. Lizak po raz pierwszy, Mikołaj po raz pierwszy, choinka po raz trzeci. No kurczę, super, czyli mamy zwrot na tej zdrapce. Jeszcze dodrapmy do końca, normalnie można mieć tylko jedną wygraną, czyli super, no super zaskoczenie. Teraz może zdrapiemy sobie zdrapkę za 3 euro Winners Club, którą już znacie. Tutaj każda zdrapka wygrywa. Koszt zdrapki to 3 euro, a minimalna wygrana to 2 euro. No ale będziemy szukać coś więcej. Jeszcze Wam szybko pokażę tabelę wygranych. No i zaglądamy, czy będzie coś więcej. No standardowo dwójeczka. No ale fajnie. Teraz sobie przejdziemy do zdrapki za 5 euro. Tutaj mamy nasze symbole wygrywające. Te symbole musimy znaleźć w polu obok i wygrywamy przypisaną kwotę. Tutaj jeszcze Wam pokażę tabelę wygranych. Czyli na 750 tysięcy zdrapek jest dwie główne wygrane. Szansa na wygraną to jedna zdrapka na 3,29, czyli nie jest źle. Tutaj mam zdrapkę z numerem 12, także trzymajcie kciuki. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że również ta zdrapka okaże się szczęśliwa, wygrana, byłoby super. Także zaczynamy. Moje wygrywające symbole to kieliszki, bałwan, rękawica i Mikołaj. Także szukamy. Pierwszy symbol to choinka, but, bałwan jest, no kurczę. No powiem Wam szczerze, że jestem w lekkim szoku. <laughs> Kolejna zdrapka wygrana. No nic, tylko się cieszyć. Oby tak dalej. Szukamy dalej. Tutaj wygrane się sumują. Tutaj mamy taki symbol bodajże stroika. Nie wiem, co to jest dokładnie. Powiem Wam szczerze, że te symbole niektóre są bardzo dziwne. Kolejny symbol to czapka Mikołaja.
Świeczki, łyżwa i bodajże bombka. Mamy jeszcze jeden rządek. Mamy renifera, gwiazdę, lizaka i ostatni symbol to taki bodajże wieniec. Także co, mamy wygraną, mamy bałwanka. Także co, jak myślicie, czy będzie 5 euro, czy coś więcej? Byłoby super, żeby było coś więcej. Zaglądamy i mamy piąteczkę. No ale bardzo fajnie jest zwrot na tej zdrapce, także tylko się cieszyć. Tutaj jeszcze dodrapałem kod, który jest potrzebny do wypłaty wygranej. Także co, mamy jak dotąd wszystkie zdrapki wygrane. Teraz przechodzimy do ostatniej zdrapki. Jest to ten właśnie kalendarz grudniowy, świąteczny, może nazwijmy go. Mamy tu 31 pól. No i tutaj mamy właśnie taką tabelę podobną jak w przypadku zdrapek holenderskich, kalendarzy holenderskich. Tutaj właśnie, żeby wygrać 10 euro, musimy znaleźć jeden raz choinkę. Żeby wygrać 15, trzeba znaleźć dwie gwiazdki. No i później, jak widzicie, mamy wyższe wygrane. Tutaj mamy właśnie tą tabelę wygranych. Nakład zdrapek to 750 tysięcy. No i jak widzicie, jeśli chodzi o szansę wygranej, nie jest taka zła, gdyż jedna zdrapka na 2,73 wygrywa, czyli powiem Wam szczerze, że jest duża szansa, że będzie wygrana. No ale jeszcze Wam powiem, jak widzicie tutaj wygrane, najczęściej można spotkać wygraną w wysokości 10 euro, czyli zwrot. Także w sumie tak sobie Wam powiem. Nie wiem, czy jeszcze zakupię tą zdrapkę, bo właśnie tutaj, jak widzicie, jest dużo wygranych, no ale jest to tylko 10 euro, czyli tylko zwrot w zdrapkę, którą kupujemy, czyli tak sobie. Także jeśli chodzi o draping, to zdrapię najpierw wszystkie pola, no a później wszystko uzupełnię, no i przejdziemy do takiego podsumowania, jak to było w przypadku zdrapek holenderskich, żeby po prostu nie przewracać cały czas zdrapką. Będziemy szukać choinki, bo to w sumie łatwe do zapamiętania. Jedna choinka to 10 euro, dwie gwiazdki to 15. Także zobaczymy. Także zaczynamy. Zdrapka bardzo ładna, tylko właśnie dni są pomieszane, także trzeba je szukać. Pierwszy dzień mamy tutaj. Jest to jelonek. Drugi dzień mamy, wy pewnie już widzicie, ja też. Mamy tutaj, mamy bałwanka. Trzeci dzień mamy tutaj. Jest to płomień. Czwarty dzień mamy Tutaj mamy drugiego jelonka. Piąty dzień mamy tutaj. Mamy tutaj symbol dziecka na sankach bodajże. Szósty dzień mamy tutaj. Jest to bałwan. Siódmy dzień gdzieś już widziałem, mamy tutaj. Jest to rękawica. Kolejny dzień, dzień ósmy. Mamy tutaj. Jest to kolejny bałwan. Dziewiąty dzień mamy tutaj. Jest to narciarz. Dziesiąty dzień mamy tutaj. Jest to kolejny jelonek. 11. dzień mamy tutaj. Jest to łyżwa. 12. dzień. Jest to kolejny narciarz. 13. dzień mamy tutaj. Jest to płomień. 14. dzień mamy tutaj. Jest to kolejna łyżwa. 15. dzień. Jest to piernik. 16. dzień. Jest to kolejny bałwan. 17. dzień. Jest to kolejny narciarz. 18. dzień. Jest to płomień. 19. dzień. Jest to kolejny bałwan. Teraz szukamy dnia numer 20. Jest to kolejny jelonek. Dzień numer 21. Jest to kolejny narciarz. Dzień numer 22. Jest to gwiazdka. Kolejny dzień to numer 23. Jest to kolejny narciarz. Dzień numer 24. Jest to jelonek. Dzień numer 25. Jest to kolejny jelonek. Dzień numer 26. Jest to dziecko na sankach. Dzień numer 27. Jest to rękawica. Dzień numer 28. Jest to bałwan. Dzień numer 29. Jest to piernik. Dzień numer 30. Jest to jelonek i dzień ostatni, 31. Mamy tutaj kolejny jelonek. Czyli słuchajcie, wydrapałem wszystkie pola, nie znalazłem choinki ani drugiej gwiazdki. Za chwileczkę do Was wrócę, uzupełnię tabelę i zobaczymy, czy udało się coś wygrać.
No i już jestem z powrotem, już wszystko sprawdziłem. Tutaj Wam pokażę. Niestety jest to zdrapka przegrana. Tutaj wszędzie brakowało, jak widzicie, czyli nie udało się nic niestety wygrać, czyli kalendarz okazał się przegrany. Od razu zrobimy sobie podsumowanie, czyli mamy tutaj jedną zdrapkę, która przegrała, jest to kalendarz. Tutaj wygraliśmy 5 euro, tutaj wygraliśmy 2 euro, czyli mamy już 7, tutaj dwójeczka, czyli mamy 9, no i tutaj wygraliśmy 4, czyli łącznie mam 13 euro. Na zdrapki wydałem 22 euro, czyli jestem 9 euro na minusie. Szkoda, że ta zdrapka chociaż zwrotu nie przyniosła, byłby wtedy fajny wynik. No ale nie jest tak najgorzej, jest ponad połowa, czyli wynik akceptowalny. Fajnie się drapie te zdrapki, także te zdrapki na pewno jeszcze zakupię. A jeśli chodzi o kalendarz, no to tak jak Wam mówiłem, tabela wygranych nie jest zbyt taka atrakcyjna, jak to się mówi. Jest bardzo dużo wygranych w wysokości 10 euro, czyli zwrot zdrapki. No ale zobaczymy, może jeszcze dam tej zdrapce szansę. Także na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużym kciuku pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło. Bardzo lubię również czytać Wasze komentarze, także bardzo serdecznie zachęcam do pozostawiania komentarzy pod filmikiem. Zachęcam również osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, do subskrypcji. Na 1000 subskrypcji, tak jak już wcześniej Wam mówiłem, będzie organizowany konkurs, w którym 3 osoby wygra zdrapki. Również na moim kanale trwa konkurs pod tytułem Złap Licznik, czyli jak na moim kanale wybije 1000 subskrypcji, trzeba zrobić zdjęcie i jak najszybciej wysłać na mojego maila. Osoba, która jako pierwsza wyśle zdjęcie, wygrywa zdrapki w kwocie 30 zł. Także bardzo serdecznie Was zachęcam. Także na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłego weekendu. Do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.